Królowa Śniegu! Kiedy wstaję rano i widzę czasem swoje odbicie w lustrze, to myślę, halo, czy to Królowa Śniegu, czy raczej jakiś bałwanek po nieprzespanej nocy? <laughs> Ale wtedy sięgam po mój zestaw Mary Kay i magia się dzieje natychmiast. Płyn nawilżająco odświeżający TimeWise. On przede wszystkim budzi skórę szybciej niż kawa. Dodaje jej takiej świeżości, miękkości i takiego efektu wow, który mówi: dzisiaj wyglądam bosko. Krem pod oczy TimeWise Repair to jest coś niesamowitego. Wygładza, rozjaśnia, niweluje oznaki zmęczenia i dzięki niemu nikt nie zauważy, że do drugiej nocy pakowałaś prezenty. I zestaw Satin Lips. To jest must have na zimę. Gładkie usta, mięciutkie, gotowe na uśmiechy, pocałunki i świąteczne selfie. A wiesz, co jest najlepsze? Że właśnie ten zestaw otrzymasz gratis. W super ofercie 353 zł za zestaw. Bo Królowa Śniegu to nie bajka, to Ty, to Twoja skóra, taka promienna, oczy wypoczęte, a usta kuszące i mięciutkie jak płatek śniegu. Zajrzyj do mojego butiku świątecznego i spraw sobie prezent, który daje przede wszystkim młodszy wygląd, nawilża skórę, pewność siebie, radość, którą widać w Twoim właśnie uśmiechu. Bo piękno to jest najlepszy prezent, jaki możesz sobie sama sobie też podarować. Zapraszam Cię serdecznie, napisz do mnie, jeżeli masz ochotę na ten zestaw, napisz do mnie wiadomość i będę wiedziała, że to ten zestaw będzie u Ciebie dzisiaj na gwiazdkę, albo dla Twoich bliskich, albo dla właśnie Ciebie. Pozdrawiam serdecznie.